Hej, cześć, witajcie, tutaj Bony, witam was w nowym odcinku. W sumie to jest bardziej odcinek z losowania, bo miałem wam wylosować itemy. Jakby coś, to mam lekką chrypkę. I pod koniec odcinka czeka dla was niespodzianka. I jakby ktoś zauważył, czemu mam tyle kasy. No, znalazłem dość dobry sposób na zarobek. Się lekciutko odrobiłem tylko, tak wiecie. Tylko leciutko. Może jeszcze zrobię odcinek na tej edycji. Zależy, czy zdążę. Co? Widzimy się przy losowaniu. Elo. Widzowie, jak widzicie, nie udało dobić się wam 40 lajków na losowanie na łapacz, ani 20 lajków, żebym wam wylosował miotłę wiedźmy. No, dobiliście 10. Czyli tylko, żebym wam wylosował magiczną motykę. Ale że jestem dobrym youtuberem, to wylosujemy wam jeszcze dzisiaj miotłę wiedźmy. No co? Widzimy się przy losowaniu. A i tutaj, widzowie, macie osobę, która wygrała 50 koła z przed dwóch odcinków. Tutaj macie dowód. Lecimy z losowaniem. Dobra, widzowie, jestem już na kole. Są wszystkie osoby, które wzięły udział w filmie, czy w konkursie. I co? Pierwsze losowanie lecimy na magiczną motykę. I na magiczną motykę wygrał Majkigo. Dobra. Więc magiczną motykę wygrał Majkigo. Skontaktuję się z tobą na Discordzie. A losowanie na miotłę wiedźmy wygrywa Oki 447. Więc odezwę się do was na Discordzie. A dla was, widzowie, mam jeszcze taką małą niespodziankę. Widzowie, Oki powiedział, że on tej miotły wiedźmy nie chce. Tu macie screena. I powiedział, żebyśmy wylosowali jeszcze raz, ale bez niego. Więc losujemy. I miotłę wiedźmy wygrał Elepchasko. Skontaktuj się do mnie na Discordzie w wiadomości prywatnej. I co? Widzimy się później.
Widzowie, poprzedni gościu podał no, złą nazwę Discorda. Sprawdzałem, próbowałem, podał błędnego Discorda, więc muszę wylosować jeszcze raz. A miotłę wiedźmy i koksa wygrywa Fabia. Odezwij się do mnie na Discordzie w wiadomości prywatnej, żeby odebrać nagrodę. To widzowie, widzimy się no przy fajnej niespodziance. Widzowie, jeszcze na koniec tego odcinka taka fajna scenka dla was. Opening kluczy. A pytacie, ile kluczy? 20. 20 kluczy do skrzyni wojanków. To co? Lecimy? Dawajcie. Pierwszy kluczyk. Nie. To jest jakby coś syf, bo zobaczcie sobie drop z tej skrzyni. Dobra, lecimy z drugim. No nie!
To mi się przyda, to mi się przyda, to mi się przyda.
Znaczy, no dobra. Spawner żelaznego spoko, ale mogło być lepiej. Kolejny. Uuu! Jaka sigma! Jaka sigma! Jaka sigma! A pytacie, co to jest? Chłopie, wojanek! Wojanek to jest taki OP. Patrzcie. To jakby to nie jest taki jakby amulet. Masz plus 4 serca i efekt regeneracji, jak go wypijesz. Ej, to jest taka sigma. Dobra, teraz drop dowalony. Kolejny. <gasps> Ej, dobra. To jak coś jest warte pół miliona. Buty Wojana. Ja, widzowie, mega bym chciał no, którąś z części Wojana, a najbardziej miecz. Dobra. Teraz może kolejny. A, trzy klucze pupila to lipa. Dobra, widzowie, teraz double click. Kolejne buty. Spoko nawet.
Zespam, zespam, zespam.
I piernik. Gówno. To no mogło być lepiej.
Naraz.
Ja widzowie triple, triple. Fabian prosi o dubla, to ja robię tripla. Ej, dobra, ej, co ja mam? Ej, co ja dostałem? Ha, dostałem. Ej, spodnie, jakiś płyta, która nic nie daje.
Pupile.
I kolejne klucze pupila. Ej, szczerze, gówno. Teraz po jednym. Proszę mieć wojanka. Dobra, spodnie, może być. Proszę mieć wojana, widzowie. Ej, dobra! Kolejny wojanek! Wojanki są tyle warte! Widzowie, wojanki są tyle... Chłop mi wywala Ej, ludzie mi specjalnie walą chyba kity gracz deku, żeby mi te itemy wyleciało na ziemię. I ja nie wiem. Proszę, widzowie, coś dobrego. Ciach. A, to jest warte z 200 koła ten dementor. Widzowie, jeżeli mi podczas openingu nie dropnie dyniowa różdżka, ani miecz Wojana, to opening szczerze nie oddany. Teraz może double? Ej, zrobiłem dubla i mam dwa różne wojanki.
Teraz
Widzowie, błagam, jeżeli nie będzie dyniowej różdżki.
O Jezus.
Ej, tak szczerze, na serio oni chcą, żebym ja tej tam jakoś wywalił. Ej, jeżeli nie będzie miecza Wojana ani tej różdżki, naprawdę tak opening wtedy nie oddał. I teraz patrzcie. A, to jest ona, Finn! Finn! Nie! Kolejna płyta. Widzowie, naprawdę. Ja się dla was poświęcam, robię wam taki opening, a tu mi nic nie dropi. Dobra. Uff, proszę, proszę, proszę. Uuu! Dyniowa różdżka! Dyniowa różdżka! Ostatnie cztery klucze i dyniowa różdżka! Chłopie! I będzie co to robi? Dużo z was zna lodowy miecz. Ściąga typowi klatę. To ściąga typowi hełm. To ściąga ludzie typowi hełm. Więc patrzcie na to. Kombo lodowy, różdżka dyniowa i walentynka. Oj, widzowie, to by było takie kombo. Ho, ho, ho. Ej, dobra, i też żeby ten opening tak naprawdę oddał. Nie dzwoń do mnie. Czekajcie sekundę. By ten opening naprawdę oddał, jeszcze proszę miecz Wojana. Ej, dobra. Hełm Wojanka. Ej, ostatnie dwa klucze. Idealnie klata Wojanka i miecz Wojanka. Pyk, pyk, pyk. Buty Wojanka i truskawkowy Wojanek. Dobra. Widzowie, czy jestem jakiś mega dumny z openingu? Jakiś mega dumny to może nie. Ale zadowolony? Zadowolony. Dużo wojanków, 30 seta. No i ta różdżka, no kurde, no to jest takie OP. Tak, niby szkoda, że nie dropnął mój kochany mieczyk, ale wiecie co? Marzenia się spełna. To Jezu, spełnia. Po ile chodzi taki najtańszy? O kurczaczki. O kurczaczki! Widzowie, miecz Wojana 1 200 000. Marzenia trzeba spełniać. Kupiłem! Wiem, że to się mi bardzo nie opłacało, bo jutro to będzie już prawie za darmo. Ale chciałem. Chciałem sobie to kupić. Kupiłem sobie fajny prezent. I co widzowie, ja już się będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do zostawienia lajka i suba, bo w kolejnym odcinku może być naprawdę jakiś gruby giveaway, jeszcze większy niż ten. I co? Widzimy się. Elo!